Zacznijmy więc od pierwszego wątku, a mianowicie terminu wykonywania umowy, który może stać się wieloletnią pułapką. Kiedy rozmawiamy z kierownikami budowy, często słyszymy: panie mecenasie, termin to żaden problem, bo inwestycja ma zakończyć się trzydziestego listopada, a ja pełnię funkcję do dnia odbioru i po sprawie. Tyle, że rzeczywistość bynajmniej nie jest tak łaskawa. Budowa może zostać zatrzymana przez spór inwestora z generalnym wykonawcą, problemy finansowe któregoś z nich, brak płynności u wykonawcy, niespójność projektu z warunkami gruntowymi, konieczność przeprojektowania tudzież przez błędy projektowe, które to mogą zostać dostrzeżone dopiero na koniec budowy. I teraz zapamiętaj, kiedy roboty stoją, to co do zasady umowa kierownika budowy nadal trwa. Kierownik budowy nie ma przywileju powiedzieć: ja już nie działam, bo nic się nie dzieje na budowie. To nie jest umowa o dzieło. To jest umowa zlecenia. Umowa dokładnie o świadczenie usług, która obowiązuje przez czas trwania relacji z inwestorem lub generalnym wykonawcą. A skoro umowa trwa, to po stronie kierownika budowy trwają chociażby takie obowiązki i ryzyka, jak obowiązek należytej staranności, gotowość pojawienia się na budowie, odpowiedzialność za nadzór oraz ryzyko ponoszenia odpowiedzialności za potencjalne szkody.